Dzień dobry. Mam na imię Ania i jakiś czas temu intuicja doprowadziła mnie do miejsca, w którym zaczęłam tworzyć mandale. I podczas tego procesu twórczego płyną do mnie różne rozważania i różne dobre, ciekawe myśli, którymi w tym podcaście właśnie z Tobą chcę się podzielić. Dzień dobry, dzień dobry. Dziś u mnie jest już dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, także sporo czasu minęło od nagrania ostatniego odcinka, ale widocznie tak musiało być, bo jak mam nagrywać po to tylko, żeby nagrywać i nie, nie nieść zatem żadnych treści, no to nie ma to najmniejszego sensu. A dzisiaj przyszedł do mnie nowy temat, temat symboli i ogólnie symboliki w naszym życiu i cały ten odcinek chcę zatytułować właśnie Symbolika w naszym życiu, siła i znaczenie symboli. I dlaczego taki temat? Oczywiście musimy rozpocząć od zadania tego pytania, ponieważ kiedy zaczynałam moją mandalową przygodę, tworzyłam mandale z intencją. Czyste, po prostu mandale. <laughs> I oczywiście przez cały czas nadal jestem otwarta na tę formę, ale zdecydowanie moją duszę skradły mandale z motywem. I tutaj z czystym sumieniem mogę już powiedzieć, że się w nich specjalizuję. Na razie tym motywem są zwierzęta mocy, no czyli właśnie symboliczne istoty, które występują w różnych kulturach i wierzeniach na całym świecie. Są one postrzegane jako reprezentacja określonych cech, wartości, mocy lub duchowej siły. Ale o zwierzętach mocy będę, podejrzewam, nagrywała zupełnie oddzielne odcinki, bo dziś, tak jak wspomniałam na wstępie, chcę ogólnie wprowadzić Cię w tematykę symboli, tym bardziej właśnie, że prócz zwierząt mocy będą wkrótce pojawiać się również inne motywy. Jak to zatem z nimi, z tymi symbolami jest? W ciągu całego naszego życia spotykamy się z różnymi symbolami, które mają dla nas często ogromne znaczenie, choć nie zawsze. A symbole są jak tajemnicze klucze otwierające drzwi do głębszego zrozumienia świata i nas samych. Choć często są one niematerialne, ich wpływ na nasze życie jest realny i wszechobecny. Dlaczego zatem tak bardzo poszukujemy symboli? Dlaczego one są dla nas ważne? I właśnie w tym odcinku zgłębimy troszeczkę temat symboliki i dowiemy się, jak te magiczne, oczywiście w cudzysłowie, znaki wpływają na nasze myśli, emocje i życie. Dlaczego w ogóle poszukujemy symboli?
Ludzie już od wieków byli zafascynowani symboliką. Poszukiwanie symboli ma swoje korzenie w pragnieniu zrozumienia świata i duchowych aspektów naszego istnienia. Symbole służą jako język uniwersalny, który przekracza bariery językowe i kulturowe. Poprzez symbole możemy wyrazić i komunikować idee, uczucia i wartości w sposób, który jest zrozumiały dla innych. Człowiek zawsze dążył do odkrywania głębszego sensu w rzeczach, które go otaczają. Szukając symboli, staramy się znaleźć ukryte znaczenia i połączenia między naszym wewnętrznym światem a otaczającym nas światem zewnętrznym. Symbole mogą nam pomóc w odnalezieniu sensu w trudnych sytuacjach, znalezieniu siły w chwilach słabości i zrozumieniu naszych najgłębszych pragnień. No, po części jest to odpowiedź na pytanie, dlaczego symbole są dla nas ważne, ale tutaj dodałabym jeszcze, że mają one moc dotarcia do naszego podświadomego umysłu i wywoływania emocji oraz skojarzeń. W momencie, gdy spostrzegamy symbol, nasz umysł podejmuje skojarzenia i przypomina nam pewne wartości, doświadczenia lub idee z nim związane. Symbole stają się wówczas taką bramą do naszych emocji i pamięci. Pełnią również rolę jednoczącą ludzi. Wspólne rozpoznawanie i interpretowanie symboli umożliwia nam komunikację bez słów. Mogą one stanowić odzwierciedlenie naszej tożsamości kulturowej, religijnej albo społecznej. Symbole mogą łączyć ludzi o podobnych przekonaniach i wartościach, tworząc społeczności i grupy o wspólnych celach. I jak symbole wpływają na nasze życie? No, powtórzę się. Symbole mają moc wpływania na nasze myśli, emocje i zachowania. I oto kilka sposobów, w jaki symbole wpływają na nasze życie i razem z konkretnymi przykładami. I tak, po pierwsze, jest to inspiracja i motywacja. Symbole mogą stanowić ich źródło. Mogą nas zachęcać do działania, przypominać nam o naszych celach i marzeniach. Na przykład widok symbolu wolności może pobudzać naszą determinację do walki o swoje prawa i wolność właśnie. Po drugie, utrwalenie wartości. Symbole są, mogą być nośnikiem wartości, które są dla nas istotne. Mogą reprezentować nasze przekonania, moralność i etykę. Na przykład symbol pokoju e, przypomina nam o wartościach harmonii, wartościach współistnienia czy nieagresji.
Zresztą bardzo na czasie akurat ten przykład mi przyszedł do głowy. Po trzecie, kreowanie tożsamości. Symbole mogą pomóc nam określić naszą tożsamość. Identyfikowanie się z pewnymi symbolami może dawać poczucie przynależności i podkreślać nasze indywidualne lub grupowe wartości. To może dam, dać nam też e, poczucie bezpieczeństwa. Na przykład ludzie noszący znaki związane z ich religią lub przekonaniami mogą manifestować swoją tożsamość religijną. Po czwarte, wyrażanie emocji. Symbole mogą być nośnikiem naszych emocji. Mogą pomagać nam wyrazić i komunikować nasze uczucia, nawet gdy słowa zawodzą. Na przykład symbol serca jest powszechnie używa, używany jako reprezentacja miłości i troski. Po piąte i po ostatnie <laughs> przy okazji, przywoływanie wspomnień. Symbole mają zdolność przywoływania wspomnień i doświadczeń z przeszłości. Mogą nas przenosić w czasie i przypominać nam ważne chwile, osoby lub miejsca. Na przykład widok jakiegokolwiek symbolu związanego z naszym dzieciństwem. No tutaj nie podam konkretnego przykładu, myślę, że taki przykład masz w sobie. E, może wywołać nostalgiczne uczucia i ożywić wspomnienia. No i też fajnie na nas wpłynąć. I gdybym chciała podsumować ten króciutki tym razem odcinek, to powiedziałabym, że symbole mają niezwykłą moc wpływania na nasze życie. Stanowią klucz do głębszego zrozumienia naszej rzeczywistości, nas samych i innych ludzi. Poszukiwanie symboli pomaga nam odnaleźć sens w naszych doświadczeniach, łączyć się z innymi ludźmi i wyrażać nasze wartości i emocje. Symbole są tak naprawdę nieodłączną częścią naszego codziennego życia i mają potężny wpływ na nasze myśli, uczucia i działania. I stąd ja też tak bardzo lubię malować mandale z symbolami i z motywami. No i jeśli czujesz e, potrzebę otaczania się symbolami, które są dla ciebie ważne, czujesz potrzebę, żeby mieć je w zasięgu wzroku, żeby mm, również pokazać światu, co jest ważne dla ciebie, ja zapraszam Cię serdecznie, zajrzyj do galerii sklepu na stronie w w w kropka mandale duszy kropka com kropka p l i sprawdź, czy nie znajdziesz tam grafiki, która przemówi do Twojego serca. A teraz już ściskam Cię bardzo mocno, życzę Ci cudownego dnia, tym razem czerwcowego, ale być może słuchać będziesz tego odcinka w jakimś innym terminie, więc jakikolwiek nie byłby to miesiąc, niech ten będzie, niech ten dzień będzie dla Ciebie cudowny i piękny. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku.